Witam Państwa, nazywam się Grzegorz Krowicki. Jestem dyrektorem naczelnym firmy Auto-Truck Spółka z o.o. W skład zarządu naszej spółki wchodzi głównie moja rodzina. Firmę założyliśmy w 1999 roku, a właściwie założył ją mój ojciec. Głównie zajmujemy się transportem. W pierwszej kolejności był to transport bliski, pojazdy dystrybucyjne. Z czasem rozwijał się o transport całopojazdowy, typowy FTL. Na tą chwilę nasze przedsiębiorstwo zatrudnia ponad 100 pracowników. Nasz tabor jest zróżnicowany, ale generalnie jeżeli chodzi o środki transportu, jest to około 80 sztuk na tą chwilę. Nasza firma od samego początku była związana z marką DAF. Na początku były to pojazdy dystrybucyjne marki DAF LF w zabudowach kontenerowych z windami załadowczymi. W kolejnym etapie rozwoju naszego przedsiębiorstwa były to już ciągniki siodłowe DAF-y na początku 95, później 105. W 2013 roku nasza firma zdecydowała się na zmianę polityki, jeżeli chodzi o zakup taboru. Podpisaliśmy nową umowę z DAF WTC Długołęka na nowy produkt, który jest wynajmem długoterminowym. Jest to produkt, który wiąże zarówno cechy leasingu, jak i też cechy wynajmu. Oferta wynajmu długoterminowego była skonfigurowana typowo pod transporty międzynarodowe. Stąd też auta wyposażone są w kabinę Super Space Cab. Skrzynia biegów jest zautomatyzowana. Pojazdy wyposażone są w silniki o mocy 460 koni. Jest to optymalna moc silnika, potrzebna do tego, żeby transportować ładunki, w szczególności ciężkie. Dają one przede wszystkim komfort kierowcy, który spędza tam dużą część swojego życia. Auta oczywiście wyposażone są w klimatyzację. Dzięki temu też kierowcy czują się komfortowo w różnych warunkach atmosferycznych. Generalnie ten tabor został zakupiony typowo pod międzynarodowe transporty, duże odległości oraz do naczep firanek i do transportów stali. Na dzisiejszym rynku transportowym głównym determinantem przy wyborze marki pojazdu są optymalne koszty eksploatacji tego pojazdu. DAF jest marką, która ma w miarę optymalną cenę zakupu pojazdu, optymalne koszty związane z zakupem części, ale też i z serwisem tego pojazdu. I jest to taka marka, można powiedzieć, w pełni wyśrodkowana, która pozwala optymalizować te koszty we wszystkich częściach tej eksploatacji.